Zestaw indywidualnego pakietu medycznego IPMED stanowi indywidualne wyposażenie medyczne żołnierza, które przeznaczone jest do ochrony życia i zdrowia w warunkach środowiska taktycznego. Zakres wyposażenia pakietu umożliwia udzielenie samopomocy przy założeniu, że każdy żołnierz odbył przeszkolenie z udzielania pierwszej pomocy w warunkach pola walki. Wyposażenie zostało dobrane w taki sposób, ażeby ranny, ale przytomny żołnierz mógł przy pomocy jednej ręki udzielić sobie pomocy w oczekiwaniu na ratownika lub ratownika medycznego. Indywidualny pakiet medyczny został opracowany w oparciu o dostępne statystyki urazowości współczesnego pola walki oraz doświadczenia własne Wojskowej Służby Zdrowia. Źródła tych danych wskazują, że główne obszary zagrożenia życia i zdrowia na współczesnym polu walki to krwotoki, około 60% przypadków śmiertelnych możliwych do uniknięcia, rany penetracyjne, postrzałowe, klatki piersiowej, około 33% przypadków śmiertelnych możliwych do uniknięcia, niedrożność dróg oddechowych, około 6% przypadków śmiertelnych możliwych do uniknięcia. Opakowanie zestawu IPMED wyposażone jest w system taśm przewlekanych oraz dodatkowy panel udowy. System mocowania umożliwia noszenie zestawu na kamizelce taktycznej lub kuloodpornej oraz na udzie po zamocowaniu zestawu IPMED do panelu udowego. W skład zestawu IPMED wchodzi opatrunek osobisty, opatrunek hemostatyczny, gaza wypełniająca, opaska zaciskowa, opatrunek na rany penetracyjne klatki piersiowej, autostrzykawka z morfiną, rurka nosowo-gardłowa z żelem wodnym, nożyczki ratownicze, rękawice ratownicze. Opatrunek osobisty. Nie służy on wyłącznie do hamowania krwotoków, ale również dzięki gazie charakteryzującej się wysoką chłonnością może być wykorzystywany do dodatkowego zaopatrzenia rany postrzałowej. Jeśli w IPMEDzie nie będzie opatrunku osobistego OLAS, powinien znajdować się tam opatrunek typu izraelskiego, który zasługuje na uwagę ze względu na charakterystyczną plastikową klamrę dociskową zmieniającą kierunek bandażowania i wywierającą nacisk na miejsce krwawienia, tak by przerwać wypływ krwi. Opatrunek ten obok stazy taktycznej jest drugim, który może zostać wykorzystany w ramach działania przeciw utracie krwi pełnej, nie powinien jednak zyskiwać na znaczeniu, jeśli dysponujemy stazą taktyczną, gdyż to ona jest podstawowym narzędziem do mechanicznego hamowania krwotoków.
Opatrunek hemostatyczny. Hemostatyki stosowane na polu walki odgrywają dużą rolę we wspieraniu procesu krzepnięcia krwi. Zawierają chitosan, który występuje w pancerzach morskich skorupiaków i który jest biodegradowalny. Hemostaza z udziałem chitosanu polega na oddziaływaniu ze sobą chityny naładowanej dodatnio z ujemnie naładowaną powierzchnią płytki krwi, w efekcie czego ma miejsce wytworzenie aktywnego hemostatycznie żelowego opatrunku przekształconego do nieszkodliwej glukozaminy. Staza taktyczna. Staza taktyczna jest podstawowym elementem składowym zestawu, jako że krwotoki stanowią bezpośrednią przyczynę zgonów na polu walki. Zakłada się ją w ramach samopomocy lub pomocy koleżeńskiej na kończynę górną lub dolną. Odstąpienie od jej założenia lub nieumiejętne zastosowanie może spowodować wykrwawienie i śmierć poszkodowanego. Każdego żołnierza, u którego zastosowano stazę taktyczną, opaskę uciskową, należy oznaczyć na czole lub policzku literą T. Rurka nosowo-gardłowa. Rurka nosowo-gardłowa służy do udrożnienia dróg oddechowych. Wykonana jest z miękkiego tworzywa. Po wyjęciu z opakowania należy ją nawilżyć lubrykantem, który ułatwia wprowadzenie jej do jamy nosowej. Opatrunek okluzyjny, wentylowy na klatkę piersiową. Opatrunek okluzyjny na rany penetracyjne służy do natychmiastowego zablokowania dostania się powietrza do wnętrza klatki piersiowej. Opatrunki są samoprzylepne z klejem niepozwalającym na łatwe odklejenie się. W zestawie spotkać można opatrunek Asherman Chest Seal, przeznaczony do ran postrzałowych klatki piersiowej z typowym zaworem do usuwania krwi i powietrza, lub opatrunek SAM Chest Seal do opatrywania ran kłutych powodujących odmę prężną. Nożyczki i rękawice ratownicze. Rękawice ratownicze powinny być łatwe do założenia na spoconą stronę dłoniową ręki. Nie powinno używać się w kontakcie z poszkodowanym rękawic w kolorze czarnym lub kolorze zbliżonym do krwi. Nożyczki służą do rozcinania umundurowania poszkodowanego, a ich konstrukcja zabezpiecza ratownika przed skaleczeniem. Sprawne posługiwanie się nożyczkami jest warunkiem niezbędnym, by szybko dostać się do miejsca urazu i móc tym samym ocenić zakres oraz charakter odniesionych obrażeń. Na dzisiejszych zajęciach to już wszystko. Zapraszamy na kolejne lekcje online codziennie o godzinie 12 na profilu facebookowym Liceów Mundurowych Centrum Naukowo-Biznesowego Feniks. Zapraszamy.